Wszystkie programy i wydarzenia sportowe są również dostępne w serwisie Canal Plus Online. Oglądaj jak Ci wygodnie.
Natalia Pietrucha i Julia Pożarlik, dziennikarki Canal Plus Sport, postanowiły poznać żużel od podszewki. Biegały, gotowały, czyściły, ale przede wszystkim jeździły. Wszystko po to, aby trafić na tor. I pojechały. Celem kolejnej długiej podróży dziewczyn jest Dolny Śląsk. To nieoczywisty, choć atrakcyjny kierunek na odpoczynek. Góry, lasy i świeże powietrze. Dziewczyny pojechały odwiedzić trenera przygotowania fizycznego reprezentacji Polski oraz Betard Sparty Wrocław.
Znajdujemy się przed pięknym zamkiem Książ, który położony jest w leśnej scenerii, ale dziś nie po to, żeby zwiedzać.
Dokładnie, dzisiaj będziemy sprawdzać, jak trenują żużlowcy, a zrobimy to pod okiem Mariusza Cieślińskiego, ośmiokrotnego mistrza świata w sportach walki. Chodźcie z nami.
Chodźcie. Chyba ktoś nie wie, że ze spacerem te zajęcia będą miały niewiele wspólnego.
Cześć dziewczyny. Na początku przeplatamy po prostu bieg, gdzieś tam stajemy w jakimś punkcie fajnym, tu jest takich, sporo takich punktów topograficznych, gdzie sobie stajemy, robimy sobie jakiś tam element treningowy i lecimy biegiem dalej, nie? Także to jest taki trening combine, można powiedzieć, nie? I tu praktycznie robimy i wytrzymałość, i siłkę, więc no i przy okazji też resetujemy twardy dysk, czyli głowę.
Jakie tempo!
Spokojnie, to jest turystyczne.
Turystycznie.
Tam macie ruiny starego?
Mhm.
Ruiny starego zamku. Lektor zna te tereny i liczy na większe zainteresowanie tematem.
Mariusz, stop! Stop! O Jezu!
Co, paliwo się skończyło?
No.
Już? Przecież to dopiero początek.
Coś się słabo przy, ten, przygotowałyście do sezonu.
O, coś teraz mało gadatliwe te nasze gaduły.
Nie jest łatwo być żużlowcem, zwłaszcza we Wrocławiu.
Nie jest łatwo być żużlowcem.
Zobaczcie, że tu trzeba być bardzo do sportu walki, tak jak skupionym, był moment nieuwagi, kończysz na dechach. Tak samo w żużlu, moment nieuwagi, gdzieś na tym, tym wysokim tętnie, na emocjach i tak dalej, też może się źle skończyć.
No to jak dziewczyny, wciąż chcecie pojeździć?
Dawaj, dawaj! Nie dam rady.
Biegusiem, biegusiem.
Jeszcze po tych schodach nie ma szans.
O kurczę.
O cholera!
Całe stopy! I pewnie trochę się trzeba do tyłu odchylić, co nie?
Kuźwa!
Ale proszę biegać, a nie przeklinać.
O Jezu.
Nie no, prawdziwe kozice górskie.
Jest trochę rudeło, nie?
Jesteś niemożliwy.
Powiem Ci, Julia, że takiego treningu w terenie jeszcze nigdy nie miałam, ale wiem, że to jeszcze nie koniec.
Dokładnie, za chwilę będziemy się przenosić na salkę, prawda?
Poćwiczymy refleks na zmęczeniu, także zapraszam.
Świebodzice, to stąd pochodzi i tu mieszka Mariusz Cieśliński, a widok tych pasów zwiastuje kłopoty.
W gotowości jesteś, hop, hop, o właśnie, widzisz, super.
No.
Ręce przed siebie wypuść, nie tak, nie upadaj, tylko przed siebie wypuść.
Okej. Aha.
Już widzimy dla kogo. O, a to kto?
Nie wiem jak Ty, Julia, ale ja po dzisiejszym treningu z Mariuszem Cieślińskim doceniam ogrom wkładu i wysiłku żużlowców w ich trening.
Dokładnie, ja myślę, że każdy, kto chce się choć w dziesięciu procentach poczuć jak żużlowiec, to polecamy taki trening.
Raz, dwa, do narożnika. Do narożnika idź.
Mike'u Tysonie, Natalia nadciąga.
Staram się wprowadzić takie standardy, które potrzebne są w mojej dyscyplinie, która jest, nie ukrywam, bardzo mocno energetyczna, potrzebująca, gdzie potrzeba mieć ogromną dy-, dyspozycję psychofizyczną i staram się te same standardy wprowadzać chłopakom. Ich treningi, można powiedzieć, nie różnią się od treningów zawodników sportów walki, więc tutaj u mnie jest potrzebna ogromna kondycja, więc u nich tak samo. Nie, no w ringu to akurat nie, może nie walczymy, ale jeśli chodzi o zabawy ringowe, to wiadomo, zakładam rękawice, bawimy się w takie tarczowanie, taki padwork, który jest też fajnym sposobem na zmęczenie się, budowanie kondycji ogólnej czy koordynacji, jak również taka fajna praca refleksowa, trochę taka ekstremalna. A jeśli chodzi na, na przykład na kadrę, no to wiadomo, że tego elementu bokserskiego nie używamy, no bo wiadomo, ja nie chcę ryzykować, żeby gdzieś tam któryś chłopak z chłopaków się gdzieś tam przypadkowo uszkodził i żeby nikt nie miał, żaden klub nie wiem, za to nie obciąży, że tak powiem, winą, że ktoś sobie kontuzję w taki, a nie inny sposób zrobił.
Myślę, że to jest dla, dla tych chłopaków też wzór który no, warto naśladować. Mariusz trenuje z nimi, z zawodnikami przecież jak równy z równym, czasem dając też fory, więc no, to pokazuje, jak, jak mocny jest Mariusz.
Jeśli chodzi o kadry, no to wiadomo, że tam pracujemy bardziej z chłopakami nad taką ogólną kondychą, czy tam się gdzieś przebiegniemy, pojedziemy właśnie rowerami, czy zrobimy właśnie trening taki stacjonarny yy, z użyciem ciężaru własnego. Yy, coś, co najmniej jest nieinwazyjne dla organizmu, ale po prostu, żeby ta forma chłopaków szła do góry.
Trening, który prowadzi Mariusz, jest budujący jako budujący mocno charakter, budujący e, nie tylko wytrzymałość fizy- fizyczną, ale często też psychiczną, e, więc e, no jest to specjalista pod, każ- pod każdym względem, e, z dużym uśmiechem na, na buzi.
A zdarzają się takie sytuacje, że jest w drużynie jakiś konflikt i bierzesz tutaj chłopaków do siebie, tutaj na, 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 do swojego klubu i mówisz, dobra chłopaki, teraz sobie coś wyjaśniamy i mogą sobie e, za pomocą rękawic coś wyjaśnić.
Nie, nigdy takiej sytuacji nie było.
Oho, szukamy sensacji.
Zresztą no, wsparcia konfliktów nie mamy nigdy, praktycznie nie przypominam sobie, że były jakiekolwiek konflikty na przestrzeni lat, więc tutaj to jedynie jak chłopaki chcą skrzyżować rękawice, to sobie mogą ze mną pobawić się w rękawicach, czy jak z paroma gdzieś tam się bawiliśmy. No wiadomo, to nie są bokserzy, to nie są zawodnicy sportu walki, to jest, mówię, to jest taki jakiś element w ich przygotowaniach gdzieś tam, nie? Raz, dwa, łapki do głowy. Raz, dwa.
No i się doigrała, to pewnie za te prowokacyjne pytania.
Mariusz, my po dzisiaj ledwo żyjemy, ale jaką notę nam byś wystawił?
Nie no, zaangażowanie było na sto procent, więc to jest podstawa. Charakter pokazałyście, bo tam w górach naprawdę, no może nie są wysokie górki, ale są tak strome, że tam dużo sportowców z różnych dyscyplin powymiękało, więc y, mam punkt odniesienia jakiś, nie? Więc y, charakter to jest podstawa w każdym sporcie, więc jak najbardziej na szóstkę celująco.
Dziękujemy bardzo.
Celująco? No, niech im będzie. A teraz chwila szczerości.
Będzie coś z tego?
Nie za bardzo.
Czemu?
No nie wiem, ale czuję się, jakbyśmy kręcili reklamę biedy <laughs> sportowej. Nie.
Na to nawet ja bym nie wpadł.
Nie, nie. No, ambicja jest, nie? Także jako W F-ista bym dał taką, nie wiem, trójkę za strój i za to, że przyszły na W F.
Kalorie spalone, zatem czas na jedzenie. Ze Świebodzic dziewczyny ruszyły do Leszna, bo jak wieść niesie, można się tam solidnie i zdrowo najeść. Informacja z pierwszej ręki od Janusza Kołodzieja. A kilka żywieniowych rad Julii i Natalii przekaże dietetyk Joanna Mamuszka.
Jesteśmy już w Lesznie i idziemy szukać Asi.
Myślę, że gdzieś tutaj znajdziemy ją wśród tych straganów, ale na pewno nie będzie łatwo, zatem chodźmy.
Idziemy.
Cześć Asiu, chyba dobrze trafiłyśmy.
O, cześć, tak, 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 cześć.
Chyba tak. Cześć. Asiu, co będziemy w takim razie dzisiaj gotować?
Będą na śniadanie placki bananowe z mnóstwem owoców. Potem kup- zrobimy sobie młode ziemniaczki z koperkiem, bo jest na to sezon, więc to ma teraz no, tak naprawdę najlepszy smak. Do tego łosoś z czosnkiem, z cebulką, można z cukinię dodać i fasolka szparagowa. A na kolację zrobimy sałatkę z serem halloumi.
Teraz to i ja się zrobiłem głodny.
No to zapraszam Was, dziewczyny, do kuchni.
Wszystko chyba, co potrzebne mamy.
Tak jest. Zaczynamy od placuszków bananowych, które Janusz je przed meczem zawsze. E, moi pacjenci też je lubią, sprawdzą się fajnie na, na szybko, że tak powiem. Julia może zblenduj jajka, banany, mąkę, mleko, tu już masz przygotowane, a Natalia umyjesz owoce i, i zaczynamy. Do tego dwa jajka.
Hmm?
Owoce, proszę bardzo.
Dobra, zaczynamy <laughs> miksować.
Fajnie. Można też czasami do środka dodać łyżkę oliwy. Ja tak Januszowi tłuszcze przemycam po diecie.
A czemu?
A, pewnie dlaczego?
Dlaczego oliwę?
E, żeby były bardziej takie wilgotne.
Aha.
Opowiedziałaś, że tak przemycasz tłuszcze Januszowi.
Januszowi tłuszcze, tak, bo on bardzo y, ograniczał tłuszcze do zera i jego jakość skóry, w ogóle wygląd skóry był tragiczny.
Dlaczego?
Teraz ma y, do każdego posiłku albo orzechy, awokado, oliwę, olej lniany i jego skóra, włosy się tak poprawiły, że wszyscy to widzą.
Jak bardzo zmieniły się twoje nawyki żywieniowe i w ogóle taki harmonogram dnia, od kiedy razem współpracujecie?
No, całkowicie, ponieważ ym, ja generalnie wszystko źle robiłem i tak naprawdę nigdy nie miałem czasu na jedzenie. Miałem też takie problemy swoje zdrowotne, które jakby nie były dla mnie mm, y, miłe i fajne, ale w danym momencie już byłem tak pod ścianą, <laughs> że nie miałem wyjścia. I w końcu powiedziałem Asi, wiesz co, że ja mam straszne problemy, jeśli chodzi o trawienie i potrzebuję pomocy. Nie powiem, nie było łatwo, bo tak jak mówię, to zawsze zostają jakieś przyzwyczajenia, człowiek y, zawsze ma ważniejsze rzeczy na głowie i chce jakby y, swoją pracę, to wszystko, co ma do zrobienia, jakby y, ona zawsze jest najważniejsza, natomiast tutaj wiedziałem, że no muszę coś zmienić w swoim życiu, bo, bo inaczej to się wszystko jakby może szybciej skończyć, więc tutaj bardzo się cieszę, że mam taką pomoc.
Jeju, ale to dobrze wygląda.
Wow!
Na bogato.
Na bogato.
Na bogato.
Super. No to pierwszą część już mamy.
Dokładnie.
Janusz.
Zrobi nam test, czy wyszło dobrze, <laughs> czy jest dopieczone.
O, dobra, Powie, że robi lepsze. <laughs>
Na ten moment czekałem, żeby z tego jedzenia nie było problemu.
To bierzemy się. No dobra, może być. Kurde, normalnie jeszcze mam taką zawsze polewkę.
Polewkę, że z dziewczyn?
A nie ma jej tutaj. Ym, mają czegoś więcej, albo jajka, albo czegoś, bo są takie mm, ciągnące. Mm, ja rozpadałem aż się tak mocno. Są bardziej takie ludzkie. Dobre są, ale czy zdrowe? Tego nie wiem. Mm, wiadomo, słodkości to byśmy mocno ocenili, więc taka siódemka, ósemka, jak najbardziej.
Pierwsze zadanie zaliczone.
Jedziemy dalej.
Teraz zabieramy się za obiad. Zaczniemy od zamarynowania łososia. Marynatę zrobimy taką klasyczną, oliwa, sok z cytryny, czosnek, pieprz, sól i można dodać trochę koperku. I taki łosoś na pół godzinki, żeby sobie poleżał i do piekarnika.
Dobra, to ja się zabieram za marynatę.
Myślę, że jest ok.
Okej.
Teraz wyciskamy sobie cytrynę, to też tak może być, powiedzmy, no, powiedzmy, że tak.
Pół cytryny jakby, tak?
I dwa ząbki czosnku.
No, czyli takie w sumie dość klasyczne danie, nie jakieś wy-, takie wyszukane.
Tak. Nie. A mamy fajnie e, dobre tłuszcze e, z łososia, kwasy omega trzy, sześć, dziewięć, które muszą być tak naprawdę dostarczone wraz z pożywieniem, bo nasz organizm nie potrafi sobie ich e, sam e, jakby wyprodukować.
Nożyk wezmę. Mhm.
No, jeszcze, jeszcze, jeszcze. Okej.
Mhm.
Kurde, ja to zawsze na oko robię, więc...
No najlepiej na oko.
I to najlepiej, żeby sobie tak pół godzinki po, poleżało.
W piekarniku poleżało.
Asiu, czy tyle fasolki starczy?
Jest okej.
Dobra.
Jeszcze koperek.
I tego koperku też nam starczy, myślę, że do ziemniaków i do piekarnika na dwieście stopni dwadzieścia do dwudziestu pięciu minut.
Tyle? To co, zamykamy? Dobrze. A czy ty widzisz właśnie po swoich wynikach sportowych, że to też bardzo wpłynęło właśnie ta, ta dieta, odżywianie na twoje wyniki sportowe?
Oczywiście tak, bo y, nawet y, we wcześniejszym roku y, wiele osób y, gdzieś tam, no nawet pytało, skąd taka forma i, i, i skąd to tak dobrze wygląda, no to właśnie y, Asia była takim cichym bohaterem moim, y, jeśli chodzi o moje sukcesy. Rzeczywiście z wagą miałem dużo lepiej, y, z jedzeniem i w ogóle z samopoczuciem, energią, wszystkim dookoła.
Możemy nakładać, no.
Czyli mamy już gotowe danie.
Dobra. To nakładamy też ziemniaki. Bo Janusz lubi ziemniaki, to już zapamiętałam. Do tego fasolka.
Super. Artystyczny nieład.
Dobra.
I myślę, że jeszcze jedna, bo jest dosyć sporo tych warzyw już.
I na koniec, po całości.
Polewamy. Tak. Tłuszczu się nie boimy, więc tutaj możesz obficie nam to zrobić. Dokładnie.
No to pięknie pachnie.
Pięknie pachnie, trzeba będzie zaraz Januszowi podać <laughs> do oceny.
Dobra, to teraz czas na obiad, Janusz.
No, dziękuję.
Nie wiem, czy z dobrej strony, ale dobra.
<laughs> Na pewno tak. Ziemniaki mm, są pyszne, bo ja jestem smakoszem ziemniaków. Zobaczymy teraz, co się dzieje z łososiem.
Oby nie był surowy.
No, łosoś jest pyszny. Jest tuningowany różnymi yy, przyprawami. No, bardzo dobry. Nie tłusty. A co do fasolki? Mm, nie wiem, czy ten środek jest, ale chyba jest mm, wywalony. Bo ten, bo zazwyczaj zostaje w buzi i się tak ciągnie. Ale nie, fasolka mega dobra. I nie jest też wygotowana za mocno. Kurde, jak to ocenić? No, z racji, że mam takie polskie imię Janusz, yy, <laughs> lubię takie standardowe polskie obiady, to ten muszę do, podsumować jako no, dość mocno, bo, bo rzeczywiście to są moje smaki, takie lubię. Więc dziewiątka jak najbardziej wchodzi.
No, no, dobrze wam idzie, dziewczyny. Co dalej?
Asiu, pachnie tutaj przecudownie. Za nami już śniadanie, obiad, czyli teraz kolacja. Rozumiem, patrząc na składniki, które przygotowałaś, że będzie to coś lżejszego.
Tak, dokładnie. Miks sałat, y, mnóstwo warzyw, pomidor, ogórki, rzodkiewka, ser halloumi, podprażone nasiona słonecznika, dyni, y, orzeszki pini i polane oliwą.
Podobno sałatki nie da się zepsuć. Ciekawe, jak będzie tym razem. Natalia, nie podjadamy.
Asiu, mamy wszystko pokrojone, ser halloumi również jest przygrillowany. I jaka teraz kolejność?
Miks sałat. No.
Dobra, a sałatę ile?
Myślę, że tyle jest ok. I tak po całym talerzu pomidorki, ogórek i rzodkiewka.
Dobra.
Tak po bokach, bo ser damy na,
Aha.
Na wierzch.
na górę. No.
Mhm.
Okej.
Ogór.
Ogórek?
Mhm.
Też na bok?
Rzodkiewka. Dokładnie tak.
Dobra.
Myślę, że wystarczy.
Mhm.
Okej.
Tak?
E, no, może, może być tak.
Czy inaczej? <laughs> Jeszcze jeden?
Tak, ja mogę poprawić?
O, rzeczywiście.
Mo- możesz, o to chodzi.
Okej.
To kładę.
O, tak, myślę, że
O. I ostatni.
okej. No, to już jest duża porcja.
Dobra.
Pietruszka.
Pietruszka, słonecznik.
Mówi Pietruszka.
Tak garść, czy mniej?
Tak.
Pewnie tak. Wszystko na oko.
Dokładnie tak.
Polewamy jeszcze oliwą.
A jeszcze oliwa, tak?
Oczywiście, tak.
Dobrze.
Okej, mamy w takim razie ostatnie nasze danie, czyli kolację.
Tak. Jest to pełnowartościowy posiłek. Pamiętajmy, że jemy po to, żeby odżywić nasz organizm.
Ostatnia nasza próba, także życzymy smacznego.
Dziękuję. Czy modlić się trzeci raz? Dobra. E, tylko, a nie, wypada, nie? Obydwa te. No kurde, ja tak akurat takie rzeczy to nie lubię. A z, z nożem.
No i jak oceniasz?
Ogromna porcja. Wszyscy byśmy <laughs> sobie tutaj podjedli, jedli na pewno nią. Ale grzanki by się przydały.
A jednak nie jest idealnie.
No gdyby um, sera nie było, to było biednie. No ale kurde, tak tu mamy wszystko, co trzeba na kolację. Ser halloumi, ostatnio bardzo popularny. Mm, no, jestem też smakoszem. Dobrze przygotowany. Trochę zimny, ale to przez to, że się spóźniłem. Rzodkiewka rzodkiewkowa. Mogłyby dwa razy palić.
Oj, może palić.
O, pa, takie. A co to jest?
No właśnie, idealnie nie jest.
Ale muszę określić, czy to jest blond włos, czy taki bardziej brązowy. Moim zdaniem akurat ta sałatka mogła być trochę lepsza, więc oceniam na sześć.
No i jak nas oceniasz w całości?
No właśnie, czego możemy się spodziewać, bo już się boję.
Mm, osiem, dziewięć.
O,
O, to całkiem ładnie.
Wydaje mi się, że to dobra ocena.
Git.
Świetnie, zatem jedziemy dalej.
Wszystkie programy i wydarzenia sportowe są również dostępne w serwisie Canal Plus Online. Oglądaj jak Ci wygodnie.